A wy tutaj siedzicie, ruchy, ruchy, ładnie pogoda jest. No zobaczcie, jak ładnie. Dużo betonu dzisiaj w tych chmurach robią. Tak wygląda polska ekonomia. Dobrze, będzie ta impreza nam obiecaliście. No dobra, może być, nic, nic w tym dniu nie będziemy robić dzisiaj. Tylko będziemy... No, dobre pytanie, co? No nie wiem, no nie wiem, nikt tego nie wie. Słuszna uwaga. Kto to mówi? Czekaj, tu mam brata bliźniaka? Widocznie. Ktoś powie, co tu się dzieje? Ta krowa chciała imprezę. Mam pytanie, że to jest cieciu. Już mogłem przeczytać w alfabet, lore. Czyż wam się znowu w mózg stało? O, pan albo, albo pani, nie wiem, jak nie pamiętam, jak się nazywały te literki. Gdzie ty byłeś? Proszę powiedz. Albo... Mm, w Indonezji. No i miłe macie tu polana, taka bardzo mięciutka. Mięciutkie to są twoje... Wiecie co, jeżeli się je doknie. Dobrze, ale czemu dyskutujecie cały odcinek? Myślę, że się lubicie. Lubimy się, ale... Nie wiem jak wy, ale ja idę coś szukać. Ale nie bierz mojego upośledzonego brata bliźniaka, bo tam właśnie siedzi. Że co powiedział? Dobrze, ja pójdę, nie mam wyboru. Dobrze, może ja też pójdę, to nie będzie może taki grzech. Chwilę później. Dobra, prawie jesteśmy w mieście, już idziemy. Jeszcze chwilę później. Panie Flamingu, wiesz gdzie jesteś? Znaczy... Y, a A D H D dostanę się. Nie, chciałem się pytać, gdzie jest gołąb. A jestem. Kto pytał? No ja...